Dzień dobry, jesteśmy bardzo blisko wyjaśniania, jesteśmy bardzo blisko gości. Można powiedzieć, że dosłownie na parę metrów jesteśmy w Jajkowicach, drodzy Państwo, pod Warszawą. Przepiękny teraz teren w otoczeniu drzew znajduje się dworek, a przed tym dworkiem dzień dobry, Natasza Urbańska, cześć.
Dzień dobry. No cześć, Kasiu, dzień dobry.
Dzień dobry, a w środku twój mąż i za chwilkę do niego dołączymy.
Tak.
Tutaj jest wasze miejsce na ziemi.
To zdecydowanie nasze miejsce na ziemi. Ja znalazłam to miejsce, kiedy już byłam w ciąży i gdzieś instynktownie zaczęłam szukać takiego siedliska dla nas. I jakimś cudem udało mi się to znaleźć w Polsce. Tak pięknego miejsca ja jeszcze nigdy nie widziałam.
Chodź, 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 chodź.
Ale zapraszam do środka. Poranna kawka.
A w środku Janusz Józefowicz, wiem, że jest miłośnikiem kuchni, ale takiej trochę niezwyczajnej, co?
Zapraszam. Słuchaj, no, Janusz szykuje dla nas jajecznicę Józefowicza.
Dzień dobry.
<laughs> To jest autorska jajecznica.
Co się kryje pod nazwą jajecznica Józefowicza?
Opowiadaj.
To jest tak, od na boczku czosnek, pokrzywa, młode listki mniszka lekarskiego, do tego nasze jajka, oczywiście od naszych kurek jajeczka są.
Od waszych kur po prostu.
Słuchaj, ja się nie spodziewałam, że ja mojego męża zobaczę, słuchaj, przy patelni w kuchni. To...
Podamy to podamy to na liściach chrzanu, a posypiemy tym, co teraz kwitnie, czyli to będą kwiatuszki w tym przypadku koniczynki, mniszka lekarskiego, tutaj kwitnie nam pięknie chrzanik i bodziszka cuchnącego, nazwa krzywdząca, naprawdę proszę się tym nie
O, zobacz, zobacz. I to wszystko
Ale nie cuchnie.
przejmować. Nie, on po prostu pachnie specyficznie, no fajnie, fajnie.
wręcz przeciwnie.
Słuchajcie,
A do tego herbatka do tego będzie, słuchajcie, też z naszych ziółek.
Świeżo zaparzona.
Jaśminowiec kwitnie właśnie, płatki róż, skrzyp polny, pokrzywa, czarny bez kwitnący w tej chwili.
Tak. Pokrzywa, bez.
bo powiedzmy, że ogród to jest wasza miłość.
Skrzyp.
To jest, słuchajcie, no to jest na przykład dla tych wszystkich, którzy są zmęczeni codziennością, dla tych, którzy przeżyli traumatycznie wybory ostatnie. To taki kontakt z naturą działa po prostu w sposób fantastyczny, także namawiam wszystkich.
Terapeutycznie.
Terapeutyczny dokładnie.
My się tutaj leczymy w naszym Emilinie.
I na nas również, no, na nas również, no.
Siadamy?
Siadamy, słuchajcie, proszę uważać na miskę dla psa. O, to będzie. Listek szanujemy również, słuchajcie,
Chodź, Lolek.
Tak?
tak.
Dziękuję bardzo.
O, chodź, maluszko.
Słuchajcie, skąd ta miłość do roślin, skąd ta wiedza o ziołach, Janusz? Jak to się wszystko zaczęło?
To się zaczęło jakoś tak.
Od spacerów chyba, nie? Po naszych łąkach.
Ja stanąłem pewnego razu tutaj na łące, tak się dookoła się rozejrzałem i powiedziałem sobie, Chryste Panie, ja nic o tym nie wiem. Tu jest tyle przeróżnych rzeczy.
Tak.
Ja nie mam pojęcia o tym zupełnie, jak każdy mieszczuch zresztą. No i co, słuchajcie, więc tak, kwiatuszki, posypuję kwiatuszkami.
No, czad.
Ojej.
O,
Kwiatuszki muszą być.
I co, i zacząłeś się po prostu
kwiatuszki.
On the top.
dokształcać?
Słuchajcie, zacząłem się zaopatrywać w literaturę i zdałem sobie sprawę z tego, że to jest tak ogromny gmach wiedzy po prostu niebywałej, którą no, ludzkość gromadziła przez tysiące lat. Przecież nie było aptek, nie było lekarzy. Ludzie sobie jakoś musieli radzić w życiu, obserwując właśnie naturę, obserwując przyrodę, obserwując zwierzęta, ptaki i tak dalej.
Tak, i ludzie sobie radzili, tak.
Siadamy?
Siadamy.
Siadamy, zapraszamy.
I to jest po prostu coś fantastycznego.
Lola, jeszcze siadasz ze mną?
Ja co roku odkrywam nowe zioła.
Chodź.
Oczywiście nie mam tyle czasu, ile chciałbym mieć. Te zioła zbieramy, suszymy, robimy z nich nalewki.
Tak, Janusz mi ostatnio robił zdjęcie jakichś nowych trawek, które się pojawiły. I ja w internecie szukałam, co to jest, jakie ma właściwości lecznicze.
Tak.
Także już kolejne zioło trafia do naszej encyklopedii.
I na razie poza kocanką piaskową, którą myśmy ostatnio w Grecji odkryli, bo w Polsce jest kocanka piaskowa,
Czym?
Kocanka
prawda?
O, ładnie się nazywa.
piaskowa.
U nas jest pod ochroną, w Grecji ją odkryliśmy, ale poza tym to wszystkie zioła pochodzą stąd, z naszego tutaj rejonu, z naszego terenu.
Stąd. Mhm.
No jeździmy nad Pilicę tylko też po niektóre ziółka, których u nas z kolei nie ma.
Podziewannę, tak.
Podziewannę.
Bo ona na piasku rośnie.
Jeździmy nad Pilicę, a tak to wszystko mamy tutaj, no.
Słuchajcie, my dzisiaj tutaj u was zostajemy do końca programu i wiem, że jeszcze pokażecie mi zwierzęta swoje, prawda, Natasza?
Zapraszam.
Że pójdziemy jeszcze sobie nad staw, bo zdaje się, że jest tutaj jakaś woda, czyli sporo przed nami
Tak. Nawet dwa stawy.
Może się wykąpiemy szybciutko.
jeszcze. Dwa stawy jeszcze, dobra, okej.
Tak.
Czyli będzie się bardzo dużo działo, a teraz rozumiem, że co? No jajecznica Józefowicza po prostu.
No smacznego, słuchajcie, smacznego, no.
Bardzo dziękujemy.
Smacznego.
Natasza Urbańska, Janusz Józefowicz i wasz przepiękny park. A za naszymi plecami stajnia, wiem, że w niej mieszkają jaskółki.
Tak.
Mieszkały konie kiedyś, tak. W tej chwili mieszkają głównie jaskółki.
Tak.
Jeszcze nie mamy pomysłu, szczerze mówiąc, na to, co z tym zrobić.
I koty też mieszkają.
Ale co, no coś
I zimą też mieszkają nasze baranki, kuski i tak dalej.
wymyślimy, mam nadzieję, wspólnymi siłami, no.
A teraz zabieracie mnie na spacer po tych przepięknych terenach.
Tak.
Ty, Janusz, nie bez powodu dzierżysz ten koszyk, <laughs> ponieważ powiedzieliśmy już w poprzednim wejściu, że ty jesteś miłośnikiem ziół.
No bo tak.
Tak.
Nie ma pustych przebiegów, tak, no. <laughs> Słuchajcie, o, na tej piwniczce starej, tutaj zobaczcie, na przykład zerwiemy sobie, o, glistnik. Proszę państwa, glistnik. No, ziółko niebezpieczne dosyć, ale cudowne. O cudownych właściwościach.
Ale cudowne. Mm.
No, słuchajcie, no wszystko jest trucizną, nic nie jest trucizną. Jak się glistnik stosuje sensownie, umiarkowanie, to jest naprawdę cudowne.
Ja to obsadzałam tą naszą piwniczkę kwiatami, ale to się ładnie wszystko ze sobą decyduje.
Ale natura sobie decyduje o tym. To my kwiatów nie chcemy, my tu chcemy akurat glistnik.
Co. I zostawiamy te pokrzywy wszędzie.
A tutaj są, rzeczywiście, tak.
Może to wyglądać, że to jest niezadbane, ale to o to chodzi właśnie.
Pokrzywa, słuchajcie, jest cudownym ziółkiem. Korzeń pokrzywy, ziele pokrzywy i uwaga panowie, nasiona pokrzywy. Działanie cudownie. A to jest, słuchajcie, drzewko, które myśmy posadzili ze 2-3 lata temu.
Miłożąb nasz, kochany.
Miłożąb japońskie, ja codziennie przychodzę, mówię, przepraszam, miłożąbku, i jeden listek urywam do herbaty.
I
Ginkgo biloba, proszę państwa, polecamy.
Ale on to lubi. To jest nasz.
Wzmacnia pamięć, szczególnie to zamglenie pokowidowe, tak być może uda się zniwelować, tak?
Wy tutaj bardzo dbacie, poczekaj Janusz, sekundkę, bo jeszcze chciałam powiedzieć, bo minęliśmy tam taką stertę drewna, bo wy tutaj bardzo dbacie o wszystko to, co zastaliście, prawda?
Mhm.
Jakby o to, co stare, co z historią.
Tak.
Tak.
Co się będzie działo z tymi dechami?
Burza nam zwaliła piękną akację, więc pocięliśmy ją na deski i będziemy z tego mieli piękny stół, słuchajcie, ogromny, piękny stół, do którego będziemy wszystkich zapraszali, przyjaciół.
I czeka, żeby wyschła ładnie i będziemy stół. Taki zewnętrzny, nie? Zrobimy duży.
Tak, na zewnątrz. Mhm.
No.
Cudownie.
Słuchajcie, a tutaj mamy Drzewa cudowne, lipy piękne, kandelabrowe.
Linty, tak, lipy, kasztanowiec, o którego bardzo tutaj walczymy, bo kasztany...
I to wszystko oczywiście zbieramy. Kwiat kasztanowca zbieramy na ziółka.
Tak, akacja już przekwita, ale nadal piękna.
Przekwita powoli, tak.
No i tak.
Jak wy tutaj czas spędzacie, jak nie pracujecie? No bo na pewno dużo macie tutaj pracy, bo jednak zawsze tak jest przy domu, w ogrodzie, no to jest bardzo dużo pracy. A jak już się ta praca skończy, to co wtedy robicie?
Drzemka. <laughs> Słuchaj, to się człowiek tak, słuchaj, dotlenia. Ty co poczujesz, jak będziesz wracała, to na pewno cię zetnie.
To prawda. Pierwsze 2-3 dni to chodzimy po prostu tak, tak, tak.
Pijane zające, tak, bo...
No ale potem to cały czas coś jest do roboty. Ja albo koszę trawę, albo zbieram zioła, albo robię nalewki, albo suszę, tam mamy suszarnię u góry.
Tak. To jest inna praca. Ja też, ja bym siebie nie podejrzewała. Jestem warszawianka z krwi i kości i nagle, wiesz, ja łapię za nożyce, ja wkładam ręce w ziemię.
Natasza przecina po prostu tak.
Jestem przeszczęśliwa wtedy.
Ale taki przykład, słuchajcie, powiem, jak się człowiek zmienia. Mieszka z Mokotowa, ona tam i nagle myśmy tą wsiąść tak się zachłysnęli, mamy wszystko swoje, jemy wszystko, co jest nasze. I jak lecieliśmy kiedyś do Ameryki, ona mówi nagle, Janusz, a co my tam będziemy jedli?
Będziemy...
<laughs> A ja mówię, tak, mój człowiek, tak, nareszcie.
Naprawdę byłam przerażona. Tak, bo my tu staramy się rzeczywiście być samowystarczalni.
Tak,
Tak, tak te ogrody nasze z warzywami, owocami i wszelakim dobrem się rozrastają.
tak, tak.
No przecież jajka jedliśmy od waszych kur jeszcze w poprzednim spotkaniu.
Cały czas. Tak, tak. Więc staramy się nie kupować tego wszystkiego i mieć swoje rzeczywiście bardzo o to dbamy, bo to jest niepryskane. A jeżeli już coś się dzieje, no to pokrzywa z glistnikiem i opryski robimy też naturalne. No tu za chwilę maliny się pojawią i tych malin tu też już sporo dodatkowych się pojawiło. No i co?
Słuchajcie, to jest
No
Wieczne wakacje, no tak przy pracy, ale na spokojnie.
to jest oaza <laughs> szczęścia.
Ile czasu wy tu spędzacie w roku?
za mało. Za mało. To ile byśmy tu nie byli, zawsze jest za mało. Słuchajcie, to obcowanie z naturą to jest tak fantastyczne i to odkrywasz cały czas na nowo jakby no, doskonałość tego, co się wydarzyło przez te miliony lat na tej ziemi, że to wszystko jest potrzebne, że to wszystko jest dla nas, tak naprawdę tylko żebyśmy umieli to odczytać.
I chyba w czasie, tak, tak. W czasie pandemii chyba najbardziej, nie? Doceniliśmy to miejsce.
To jest...
Czyli nie muszę pytać, gdzie ewentualna emerytura za lat ileś tam, bo wiadomo, że tu.
Ja bym tak to na pół dzieliła, bo to nie można tak się poddać wszystkiemu i tak tu leżeć tylko, wiesz, troszkę pracy i troszkę tej naszej zieleni, tego życia takiego ekologicznego i naszego spokoju też, który tu to wszystko ze sobą niesie.
Aha, trochę jednak życie. Dobrze.
I ta energia, te stare drzewa, wiesz, to
Tak.
To prawda i to
wszystko jest to...
Energia tego miejsca.
czuć, i to czuć. Bardzo wam dziękuję, moi drodzy, ale ja stąd jeszcze przecież nie uciekam, bo jeszcze jedno spotkanie z państwem i wtedy co?
O, ekstra.
Nad staw może pójdziemy, dobra?
Tak, zapraszamy.
Dobrze. Natasza Urbańska i Janusz Józefowicz fantastycznym kabrioletem, samochodem, który ma niezwykłą historię. A i nie sami jeszcze, tylko z psami. <laughs> Fantastycznie. Chodźcie, moi drodzy, chodźcie, chodźcie.
Jesteśmy.
Dzisiaj jesteśmy od rana w Jajkowicach, u tych oto państwa.
Chodź malutka.
Ten samochód historyczny, prawda? To nie takie tam zwykłe cabrio.
To samochód Rudolfa Valentino.
Premierowa wersja, tak, spektaklu musicalu Polita.
Przepiękny, absolutnie przepiękny. Dzisiaj spędzamy u was cały poranek. Byliśmy już u was w domu, byliśmy w ogrodzie, a teraz jesteśmy nad waszymi dwoma stawami.
Tak.
Ja widzę tutaj tak, pomost i tam jeszcze, nie wiem, państwo pewnie nie widzą, są takie schodki, można zejść na dół.
Stawami, tak.
Czy to oznacza, że tu się odbywają kąpiele?
Zdecydowanie. Ja pływam w tym stawie, bo to jest mój ulubiony. Pływam razem z rybami. Janusza ulubiony, całkiem świeży, nowy jest tam. Tam z kolei jest 350 małż, które oczyszczają wodę. Stawiamy na ekologię, a kąpiemy się no zimą to zazwyczaj po saunie w naszej bani. Wybiegamy tutaj.
Tak, czyli ruska bania, francuski impresjonizm w czystej postaci, słuchajcie, tak, no.
<laughs> Tak, i my w tym wszystkim.
I my gdzieś między tym wszystkim, tak, tak.
Także to jest takie nasze miejsce no, na lato, to my tutaj spędzamy no, całe dnie.
Właśnie tu. Słuchajcie, bo dzisiaj dużo, dużo rozmawialiśmy o tym waszym wolnym czasie, o tym właśnie, co robicie w wolnych chwilach, a teraz bym chciała troszeczkę o tym czasie zawodowym. Co w tym czasie zawodowym najbliższym będzie się działo?
Ja jestem <laughs> po premierze mojego singla najnowszego, Zasypiam w ogniu. Fajnie się bardzo przyjęła ta piosenka. Zresztą miałam okazję grać w Dzień Dobry.
Byłaś w Dzień Dobry, tak?
I teraz będą jeszcze szersze plany. Kolejne piosenki w przygotowaniu. Wchodzę cały czas do studia. Ja się zastanawiam, jak ja zdążam to wszystko łączyć, jak to ze sobą się, patrz, synchronizuje. A jednak się synchronizuje, mimo że zasypiam w ogniu, a tutaj schładzam się w stawie i <laughs> można to połączyć.
A ty, Janusz?
No, gramy Metro w Białymstoku jutro już, zapraszamy serdecznie, proszę Państwa. No, za chwilę 35.
Tak.
rocznica Metra. Czyli no taki jubileusz, no, niezwykły dosyć.
No, wielkie wydarzenie.
Także w związku z tym przygotowujemy film dokumentalny o tym, jak to metro powstawało. Przygotowujemy serial również na ten temat filmowy. I oczywiście marzy mi się ekranizacja musicalu Metro i mam nadzieję, że będzie jakiś taki krok.
Pięknie. Czyli kino. Czyli Janusz Józefowicz do kina.
Kino, polskie kino muzyczne, proszę Państwa, mam nadzieję,
Trzymamy za słowo w takim razie.
Ja też.
że uda się. Mhm.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.